Problem jest na tyle poważny, że zajęli się nim na poniedziałkowej sesji radni. Mało tego, na dyskusji się nie skończyło. Radni przerwali obrady i pojechali do obu szkół, żeby naocznie się przekonać, jakie w nich panują warunki. Według przewodniczącego klubu radnych Prawa i Sprawiedliwości sytuacja nie jest najlepsza.
Bo jest pan osobą niekompetentną. Nie dostosował pan obiektu, nie dostosował pan obiektu do rozpoczęcia roku szkolnego. Proszę mi powiedzieć, gdzie pan pomieści dzieci w tej chwili, jak pan zrobił nabór?
Szanow... Ale panie przewodniczący, prosiłam, abyśmy o tych sprawach rozmawiali na sesji. Robi pan w szkole politykę przy uczniach, przy nauczycielach, przy gronie pedagogicznym.
Ale to nie jest polityka, to jest...
Ale panie przewodniczący, od tego jest sesja Rady Miejskiej.
Ja... Pani radna, ja się dziwię, że osoby, które doprowadziły do bałaganu, jeszcze się tym bałaganem chwalą i mówią, że one nie mają gdzie uczyć dzieci.
Ale jeżeli mówi pan, że
Jak mówi dyrektor Zespołu Szkół Elektronicznych Konrad Witkowski, w szkole, którą kieruje, od pierwszego września będzie zbyt ciasno, bo od pierwszego września naukę w elektroniku rozpocznie blisko tysiąc uczniów.
Chcielibyśmy stworzyć uczniom dobre warunki do nauki, mianowicie dokładnie chodzi o to, żeby nie kończyli zbyt późno swoich zajęć edukacyjnych.
Dlatego pojawił się pomysł przystosowania na potrzeby elektronika drugiego piętra w mieszczącym się tuż obok budynku publicznej szkoły podstawowej numer dwadzieścia siedem. Że to dobre rozwiązanie, potwierdza wiceprezydent Radomia Karol Semik.
Jest jeden budynek, który ma tysiąc uczniów i jest szkoła podstawowa ośmioklasowa, w których są dwie klasy pierwsze, dwie klasy drugie, jedna klasa trzecia, jedna klasa szósta, czyli nie ma klasy czwartej, piątej, siódmej i ósmej. I to jest komentarz do tego.
Ale entuzjazmu władz Radomia i dyrekcji Zespołu Szkół Elektronicznych nie podzielają rodzice dzieci uczniów ze szkoły podstawowej numer dwadzieścia siedem. Stanowczo protestują przeciwko częściowej przeprowadzce elektronika do budynku podstawówki. Nie pomagają zapewnienia, że uczniowie technikum nie będą mieli kontaktu z uczniami szkoły podstawowej.
W szatni będzie mur z drzwiami, gdzie będzie w ogóle odizolowanie pełne i tam będzie część szatni dla zespołu szkół elektronicznych. Natomiast na pierwszym piętrze i na parterze będzie krata oddzielająca możliwość kontaktu, też z drzwiami, bo to są względy bezpieczeństwa ewakuacyjnego. Czyli mamy trzy niezależne wejścia, oddzielenie dzieci od młodzieży i pracujemy.
Środki przekazane na e, ewentualny remont tej szkoły dwadzieścia siedem pozwolą na takie zorganizowanie pracy, zbudowanie przepierzeń, które w stu procentach odgrodzą uczniów elektronika od uczniów szkoły podstawowej.
Ale budynek szkoły podstawowej numer dwadzieścia siedem, mimo że do rozpoczęcia roku szkolnego pozostał zaledwie tydzień, nie jest gotowy na przyjęcie uczniów elektronika. Jak mówi wiceprezydent Karol Semik, szkoła otrzymała pieniądze na prace adaptacyjne, ale praktycznie nic nie jest zrobione. Według wiceprezydenta to celowe działanie dyrektor szkoły numer dwadzieścia siedem, żeby uniemożliwić przeprowadzkę elektronika do jej placówki. Z dyrektor Publicznej Szkoły Podstawowej numer dwadzieścia siedem nie udało nam się skontaktować, przebywa na zwolnieniu lekarskim. Ostatecznie sposobu rozwiązania konfliktu poszuka prezydent Radosław Witkowski, który zaprosił w czwartek do siebie na rozmowy przedstawicieli elektronika i szkoły podstawowej. Będzie to najprawdopodobniej pisemne użyczenie piętra i sal lekcyjnych przez szkołę podstawową. Jak poinformował nas wiceprezydent Karol Semik, z powodu opóźnienia prac remontowych uczniowie elektronika będą mogli przeprowadzić się na drugie piętro budynku szkoły podstawowej najwcześniej w połowie września.